Siema, siema. Co ja robię? Gdzie pogramy sobie w Mophead Dash. No. I jakby to jest Poki. To są pomysły na następne odcinki, tak, spoilery. Najlepszy pomysł. Chyba to widzicie, ale pewnie teraz nie widzicie moje myszki. Dobra, nieważne. U, M, I, O, A, O, no, dobra. 6, ale co? Piu, słodko. Ale wam tłumaczę, żebyście nie musieli ten... Pyk, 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 pyk. Jej. Jupi jakby. I pyk. Czekajcie, pyk, pyk. O. Tak będzie. 32. Hop. Hop. Okej. To robię WSD jakby. Mogę na przykład myszką. O, tutaj. Pomysłowe to. Prawda? Nie pomyślałbym aż tak mocno. Pyk, pyk. Pyk. A, chyba mówiłem, ale przepraszam bardzo za tą ogromną przerwę. No, chwilę to potrwało, ta przerwa. Ech, chyba z 12 dni. Ale dzisiaj będą 3 odcinki, znaczy to było 11 czy 10 dni. Nie pamiętam, ale no chwilę. Chwila to była, więc dzisiaj będą po prostu 3 odcinki. Bonus level jakiś. Pyk. World completed. A na końcu świata. Dobra. Na końcu świata są takie... W sumie to może potem sobie kupię takie coś. Tu. O. O. Zrobię cięcie.
Ja oszczędzę wam tej reklamy. Okej, przy okazji jeszcze za reklamę dam sobie taką czapeczkę i tak to teraz wygląda nasz mophead. Szkoda, to jest takie małe, że nie się tego powiększyć. Może obrobię to w YouTubie. Jeśli się tak da, już nie pamiętam. <laughs> I lepiej nie pamiętam nic. No, pyk, pyk. O! Widzisz? 12 etap tutaj. Nie, nie chcę. Pyk, pyk. O! O. Widzisz no.
Nie chcę skarpet na
Oj.
Wyjście męża z kolegą do klubu, ale
O, myślałem, że się zepsuło. Ajajajajajajajaj, nie tak. Nie tak to miało. O. No w sumie tak to miało wyjść. Okej.
Aby poderwała Marka. Karolina Majewska jest.
O, idealnie. Jeszcze spadł. O, idealnie.
Lubisz tańczyć?
Ciu, ciu, ciu. Wow.
Obawia się, że Marek skrzywdzi
Co to jest? Są koce, chyba nie mogę tego dotknąć. Dobra. Ajajajaj. Dotykam. Nieważne. Poczekaj, dobra. No.
32-latek dostanie pracę.
Co mam z tym zrobić?
Wyprowadzi i przestanie ją irytować.
Co mam z tym zrobić? O, dobra, od góry. Też tak myślałem. Tak! Te napisy są genialne. Ale fajne. Pium, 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 pium. Jej! To będzie bonus level? Tak. Chyba najprostsze, co mogło tylko być. Dobra. Co razy dwa, co? Dobra, pyk. Ojojoj, to strzelba! O. No, widzisz, no. Spadłem. Dobra, pyk. Pyk, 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 pyk. O, ale fajnie. Zrobię wam to jeszcze raz. Oj. Oj, oj.
Żadne argumenty nic nie znaczą.
O. Niu, niu, niu. Genialne. Mi się zdaje, to jest genialne.
Gdybyś czegoś potrzebował, no to dzwoń do mnie.
Pium, pium. Dobra. Wow! Jupi, super, genialnie właśnie. O, to było proste nawet.
Wyłącznie do namierzania
348.
Proszę.
Co? Czy mam tym trafić?
Który płacze za zmarłą babcią.
O. No widzisz, no.
Chyba nie może być skończony.
Dobrze wyszło.
Piu. Guziczek. Aj. O, jest, dobra. Pyk. Brawo. Tylko przez V.
Testowany do wyższych.
No to jest angielska gra jakby. W końcu to jest po angielsku tutaj napisane. I autor nazywa się Game Tornado.
Synu bardzo blisko, bo zastąpiła mu matkę.
Proste?
Czyli na pewno mówię matce swojego ojca.
Chyba? To będzie fajne. Ale genialne. Mium, mium. No.
A może chodzi o tą drugą babcię od strony mamy?
Tu. O.
Na pewno nie.
Wywaliło mnie.
Myślisz, że mnie okłamał?
Co? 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 Co?
Z innego powodu, tylko
Nie będzie? Okej.
Może on nie
Bonus level, ale proste.
że nic nie umie?
Karolina, ja
Takie proste, że nie potrafię tego przejść.
nie wiesz, jak człowiekiem.
Razy 3. Jupi.
Może ktoś go ściga, dlatego wyjechał z Lwowa i przyjechał do Warszawy.
Dalej. Pyk, pyk, pyk. Okej. Jech.
A skąd wiesz?
Jech. Nie jupi.
Własne mieszkanie od stryjka.
Aj. O. Widzisz, no. Widzisz? Można? Można.
Przecież mówiłeś mi, że jest totalnie spłukany.
To się trochę trudno teraz. Trudniejsza jest ta gra, widzę.
Dlaczego od razu sobie nie wynajął mieszkania?
Troszeczkę, może. Na początku to było bardzo proste. Jakby... Co mam z tą piłką zrobić?
Mnie okłamałeś, mówiąc, że nie ma się gdzie podziać.
Co?
Razu okłamałem.
To z tej strony, a nie z tej.
Prosił mnie o Zależało mu.
Ej, no z tej, nieważne.
Nie chciał,
Ciu. O, ale genialne.
Przepraszam.
Ciu.
Przecież nic się nie stało.
Fajne. O. Myślałam, że jeszcze więcej tak zrobię, no ale... No nie no. Pyk. Pyk. Pyk, pyk. Słodko.
No nie da się ukryć.
I w ogóle... Nie widzicie tego, ale pobrałem... Znaczy, to było od dawna. Pobrałem program do edycji wideo. Więc może teraz mam trochę lepsze. Będę to edytował. Chętnie Clipchamp, ale to było od razu zainstalowane. Może zainstaluję jeszcze takiego lepszego Clipchampa, może jest jakiś. Może. Ja będę wam to obrabiał, żeby się lepiej oglądało, a nie jak na razie to oglądacie mi to po minucie. On idzie do końca.
Chyba raczej nie o babci.
O.
Mam nadzieję, że o Zośce nieźle się nakręciła.
O.
Czy zadzwoń do niej?
Fajnie.
Zadzwonię. Dlatego trochę rozbierz, niech nie śpi w buciorach. I nadal jestem na ciebie zła.
A, i jak pod tym filmem będzie 5 łapek w górę, to jeśli wam się to spodobało, to nagram kolejny odcinek z tego gościa, Mopheada.
Jest.
Przez chwilę że nie
Ojoj. No, znowu to się ciągle tak psuje. Dobra, pyk, pyk.
powiedzieć.
O. I to będzie trudne, bo to jest pełno kolców.
Wersja, która zaprzeczyła, nie miała
Pyk, pyk. Słodko.
Coś chyba jest.
Już 1000?
Czasami po prostu
Okej, to będzie proste?
To co się stało?
To mi się wydaje. Ajajajajaj, to proste.
Miesiąc temu.
Chyba nie muszę razem z tym wlatywać, nie?
Co zetknął przez miesiąc.
Nie, nie muszę, tylko ta piłka musi. Ua! Hop, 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 hop.
Powiedzieć, że nawet
Okej. Chyba to zabija.
Kochałem ją jak
Pyk, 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 pyk.
mówiłeś. Przyjechać
Super.
bo chciałem się jej oświadczyć.
Genialna. Genialna. To ma genialną mordę jakby.
Ty i oświadczyny.
Great. Super.
Poznałem Dominika i trafiło mnie.
Ajaj. O. Brawo, pies V.
Na rękę też.
Takie angielskie brawo. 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 Nie, co?
Dała innego. Niemożliwe.
Jeszcze jedno, jeszcze jedno, proszę, proszę, proszę.
Patrzę na was i
Nieważne. Okej.
że macie siebie,
Bonus level. To może sobie zrobimy następnego levela. To już trwa
nocami kogoś poduszkę.
10 minut.
No ale przecież śmiałeś się z nas.
Szybko pójdzie w sumie. Tak.
To też było zazdrości.
No ajajajaj. Nie przygotował się. Ja żebym się nie przygotował. To spadło? Normalne. To było proste, tak po prostu. Piu, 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 piu. Pyk, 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 pyk.
Grubo. Chciałem się rzucić w
Pum.
żeby zapomnieć. Ale nie działa.
Co ma zrobić z tą piłką? To jest niemożliwe.
Wiesz, nie do końca.
No właśnie, no. A.
Były momenty, kiedy wydawałeś się być całkiem zadowolony.
Aha. O, no widzisz, no.
Z Zosią.
Tak wyszło. Może na opak, ale
Zosia to fajna.
będzie taki bardzo wysoki skok.
A wiesz, co jest najlepsze? Że ona też uważa, że ty jesteś fajny.
No.
Serio?
O, dobra.
Ty jesteś ona jest sama.
Ciu, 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 ciu. Adam Małysz skacze.
Jesteś gotowy na związek?
Wyżej, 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 wyżej. Jeszcze wyżej. No dobra, chyba to co nie koniec.
Marek Zieliński.
Ciu, w dół.
Zatwardziały
Chyba to musiało zaboleć.
dla którego małżeństwo oznaczało koniec świata.
Pi, pum.
Zakochany.
O.
I to w dodatku nieszczęśliwie.
Jupi.
Stał się kobietą, która go nie chciała.
O.
Wyszło na moje.
O, nie, no tak trudno jednak. Myślałem, że będzie gorzej, jak...
Zazdrości nam, że mamy siebie? Ma dość samotności?
Czy to na pewno mój przyjaciel? Takiego spokój.
O, ej, za pierwszym razem, bo widzisz, myślałam, że ja będzie trochę gorzej.
Taka jest kobieta, która złamała króla singli.
Aha. Dobrze, ja. O.
Dzięki wam za wszystko.
Co to, nieważne. O, widzisz, nie?
Tego nie pamiętam.
I teraz będzie bonus level. Bonus level, nie. Teraz nie lubię tego WASD, tylko myszką. Chyba można zauważyć. Oj, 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 oj. Myszką też można i strzałeczka.
Zajmiemy się tak jak czasami zajmujesz
Albo palcem, zależy czy a telefonie gracie, czy cokolwiek innego jakby. O. A no widzisz.
Okej.
61. levelik. Pyk, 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 pyk.
Ja
Mophead dash, jupi, jupi, o.
Nie przyjmiemy.
Okej. Możecie chyba coś słyszeć w tle. Mam nadzieję, że nie słyszycie. Pyk, pyk. O, to chyba nie może mnie zgnieść, nie? Ale sprawdźcie.
Marek i Zosia.
Aha.
Pomyślał.
Mnie interesuje bardziej inna para.
Tak? A jaka?
Karolina i Jarek.
Ja nie wiem, no.
Teraz sprawdzę, czy są dopasowani.
Pyk. Szybciutko, nie, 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 no. A to tak by zawsze można było. Tak jest prosto. Widzisz, no. Najpierw tu. Tu i do góry i tu.
Głosy ja je słyszę.
Dobrze wyszło, no widzę, no. Chyba dobrze. Oj, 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 to są to najtrudniejsze. Chyba.
Dajcie mi święty spokój.
Straszne. Pyk. Co to jest? Aha. Jakieś drewienko z kolcami się wysuwa, więc to będę szybko zrobić. Okej. Lepiej to jakby po prostu takie były kolce, jakby... Pyk, pyk. Ajajaj. Pomogę z tego. Nie podoba mi się to. Ale za pierwszym razem już mam, więc to cieszmy się z tego, okej? Jakby... Oj, oj. Oj.
To się nie da.
O, bonus level, przyjdę to jakoś fajnie. Bup, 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 bup. No nie przyszłem tego fajnie, ale no przeszłem, z tego się cieszymy jakby. Oj, przepraszam, chwilę. Albo i nie. Pyk. Ojoj, ojoj, oj. Oj, no, nie, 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 szybko. Szybciutko, o. Widzisz? Bo kiedy leciało 62 poziom? Aha. Nakłułem się. Okej. Wow! No i szybko. Okej. Jej! To się cieszę jakby. Jak mam to zrobić? To praktycznie niemożliwe.
Przenieś numer do Plusa. Teraz
Uj. Boj! A z tego nie wyskakiwałem. Tu. Samo. Oj. A nie, to jest proste. Taki kwadrat trochę dziwny. Ale tam 3036. To jest dużo, mam wrażenie. I to ja Myszko, ratuj. To ja robię. Dobra, to jest proste. Da się tutaj przegrać? No, nie. Nie da się tutaj przegrać. Nawet ja bym próbował, nie dam rady. Przepraszam chwilę. Okej, jestem. Roblox nie. Pyk, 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 pyk. U. Ciu, wow. Jak? No widzisz, no. Jak? O, tak, dobra. Okej, albo no chyba dało się to prościej zrobić, ale sam nie wiem. Oj. Ojej, to trzeba spamić. O, widzisz. Bonus level, który jest ultra prosty. Z ósmy bonus levelik.
Zapachy spędzanych razem chwil,
A pamiętasz, jakby zasubskrybowałeś?
które mówią więcej niż słowa.
Mnie motywuje. Żeby było szybciej filmiki. A nie jak to, co ja zrobiłem.
Poczujemy to znowu.
Ile to było czasu temu? 11 dni temu? 11 dni temu. Więc klikacie sobie gdzieś tutaj. Nie mam gdzie jest guzik subskrypcji, ale gdzieś tutaj. No i będzie fajnie. Fajnie. I tu mówiłem, że szyję. No. I tutaj przepraszam za tą przerwę, nie wiedziałem, co nagrać. Już dzisiaj coś nagram. Robię przekaz, zbytnio nie mam czasu. No robiłem, jakby chyba nie wyślę zdjęcia, bo nie mam zbytnio jak. Ale no. Dobra. Ale przejdźmy do gry. To jest ważniejsza trochę. O, to jest trudne. Ajajajajajajajaj. Mówiąc trudne. Analiza słowa trudne. I? Dobra. Jach. To się cieszę. <clears throat> Ja. O. Dało się przegrać i to prosto. Co? Cium. Oj, chyba trudniej trafić. A, jednak nie. Jakoś dobrze poszło. Ta piłka, taka odbijająca się piłka. O, ups. Pium, pium. O. Idealnie. Oj, oj. Aj! Prawie. Prawie umarłbym. Trudne. O! Jednak nie. Nie jest takie złe. 4000 mamy. O. Myślałem tak, nie wiem zbytnio jak to przejść, ale kolce już po przejściu nie obowiązują. Czemu to jest takie trudne? Ta gra jest trudna. O. Tylko jeszcze to trzeba zebrać. O.
Ponoć prezes skończyli. Kilka zamknęła się w sobie na
Zrobić tak? Okej. Idealnie. Może trzecim czy tam czwartym razem. Bonus level. Pium, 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 pium. Pium, pium, pium. World completed.
To jest 90. Jeszcze 10 leveli. Ole, fajny. Pyk, pyk. Okej. Brawo.
Rozprawę poprowadzi sędzia Anna Maria Zborowska.
Ciu, ciu. Ej, to trochę nierealne?
Proszę usiąść.
A, dobra.
Otwieram rozprawę przed sądem rejonowym.
Ej, no.
Będzie rozpoznanie
Albo nie, bo ja mam to w tamtą stronę popchać. Nieważne.
oskarżony
Ej, daleko! Fajnie.
jego obrońca.
Dobra.
Prokurator.
Co kliknąłem? Czemu kliknąłem jeszcze W?
Prosiłbym oskarżycielka
Uj, idealnie już na skrówku.
Udzielam głosu panu prokuratorowi.
Jak ja mam to przejść? Cium. Tak?
Pierwsze.
Tak. Jech.
Września 2010 roku.
Pium. Ale to jest fajne rozwalenie tych skrzyń.
Sześcioletni wykonywania czynności seksualnych.
Jak się trzyma?
Po drugie, od września 2010 do marca 2011 roku wielokrotnie utrwalał oraz rozpowszechniał w internecie treści Wiele małoletnich
Jak się trzyma? To ma prawa fizyki? O. Ciu, ciu.
Przestępstwa zgłoszonego
Ciu, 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 ciu. Ciu, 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 ciu. Ciu, rozsypało się. Ciu, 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 ciu. Pyk. Pyk. Ej!
Tak zrozumiałem, że ja uczestniczę w tej farsie już od dłuższego czasu.
To jest w ogóle możliwe? Dawaj! Juk, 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 juk. No skrówku.
Jestem niewinny.
Dobra, dobra, nie można. Wow.
Przez których ja niewinnie spędziłem czas w areszcie, osobiście pociągnę do odpowiedzialności.
O.
Na razie pouczam, że przysługuje panu prawo przed sądem, ma pan również prawo do milczenia.
Trochę trudne. O, nice.
W sprawie
I pyk. Pyk. O. Bum. Dobrze to nie zrobił boom.
Bezpodstawne to jak rzeczywiście
Pyk. Tylko jeszcze nie tak. Taką coś mogę zrobić takie pim i wybuchło. 100. level. I to koniec. Więc ten mały mophead i ja mówimy wam pa pa.